Au! Ulala! Witam na poradniku, jak zrobić spolszczenie do Dead Space 3. Bo wersja, jak się kupi, to ma tylko wersję angielskie napisy. Pod względem tego, jak się odpala. No i tutaj mamy spolszczenie do Dead Space 3. Klikamy tutaj, pobierz, pobiera się. Później kopiujemy na pulpit, tak, na pulpit. Klikamy dwa razy. No i tutaj, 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 tak, tak, tak. Wszystko się zgadza. Dalej, tak. Bo mam zainstalowane na dysku D i tutaj folder się zgadza, kupowałem na Steamie. Dalej, zainstaluj. Tak. No i teraz idziemy tutaj, odpalamy. Trzeba połączyć konto z Originem, to każdy wie, jak coś. Teraz niech nam się załaduje. No, ładuje nam się. Ja tam menu się wchodzi. No i jest po polsku. Mamy wszystko po polsku, wczytaj tle. To miałem tle jakiś rok temu. Nad 18% tle z takim knypkiem, który nie umiał amunicji odsiadać. No i jest tle. Ta samodzielna, tryb wieloosobowy, nowa tle plus, ustawienia, wszystko jest git. No i mamy teraz Space'a po polsku. Spolszczenie. Link będzie w opisie pod tym filmem w poradniku. No. Au, do zobaczenia.